Czy Wim Fissette powiedział za dużo o współpracy ze Świątek? Iga oceniła współpracę z nowym trenerem. Czy po kilku miesiącach Świątek powinna oczekiwać więcej od Fissette'a? Iga Świątek w Dubaju nie przestaje zaskakiwać, wywiera ogromną presję na swoich przeciwniczkach i od początku spotkania na przykład z Azarenką była stroną dominującą. Zazwyczaj zdobywała punkty po krótkich wymianach. Przyparta do muru Azarenka seryjnie popełniała proste błędy i kompletnie nie miała argumentów, żeby przeciwstawić się Polce. A nawet doszło do tego stopnia, że Białorusinka pod koniec pierwszego seta, który trwał zaledwie dwadzieścia siedem minut, pokazała, że nie ma już siły dalej walczyć. Iga nie jest ze stali i potrzebowała czasu, żeby wywrzeć podobną presję na pochodzącą z Ukrainy Dajanę Jastremską. Świątek po meczu z Azarenką przyznała, że kilka razy grała przeciwko Azarence i wiedziała, że od początku musi być gotowa na wszystko. To wielka mistrzyni. Zagrała solidnie, była w swojej strefie. Jestem z siebie bardzo zadowolona, że tę legendę pokonałam, mówiła Świątek. Iga zresztą nie pierwszy raz z ogromnym szacunkiem wypowiada się na temat swoich rywalek. Iga jeszcze ani razu nie triumfowała w Dubaju. W zeszłym roku odpadła w półfinale, natomiast w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przegrała w finale z Czeszką Barborą Krejcikową cztery sześć, dwa sześć. Z turniejem pożegnały się już pozostałe Polki. W pierwszej rundzie odpadły Magdalena Fręch i Magda Linette, która uległa zresztą Jastremskiej trzy sześć, pięć siedem. Po tym jak Wim Fissette został trenerem Igi, Polka radzi sobie bardzo dobrze, ale nie odniosła jakichś spektakularnych sukcesów. Zaraz po ogłoszeniu, że to Belg zostanie nowym trenerem Świątek, Wojciech Fibak mówił, że nie jest zaskoczony tym wyborem i sądzi, że ta współpraca przyniesie Idze korzyści. Fissette ma oczywiście ogromne i bardzo bogate doświadczenie. W przeszłości współpracował z Simoną Halep, Wiktorią Azarenką, Angeliką Kerber czy Naomi Osaką. Jak podkreślają zresztą media, kiedy Świątek grała z Azarenką, Wiktoria podobno ani razu nie spojrzała w stronę Belga. Czyli jakiś tam uraz musi być. Po United Cup, w którym polscy tenisiści zajęli drugie miejsce, Fissette mówił, że to był świetny trening przygotowujący do wielkoszlemowego Australian Open i zalecił wtedy Idze, żeby ta przede wszystkim skupiła się na odpoczynku. Zaznaczył też, że występ w Sydney poprzedził bardzo krótki okres przygotowawczy. No dobra, ale przyszło Australian Open, który był pierwszym wielkoszlemowym turniejem, w którym Iga wystąpiła z Fissettem w roli trenera. Udział w imprezie zakończyła na półfinale, czym wyrównała najlepszy dotąd wynik z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i można powiedzieć sukces, ale chciałoby się trochę więcej. Wiadomo było, że efekty współpracy nie pojawią się zresztą od razu, ale początki wyglądały naprawdę świetnie. Jak donosił Eurosport, rzucała się w oczy nowa energia i radość, która zastąpiły widoczne na twarzy Igi od jakiegoś czasu zniechęcenie.
Jednak po przegranym meczu z Ostapenko w Dosze Fissette przyznał, że wykonanie założeń przez Igę nie było najlepsze. Nie potrafiła znaleźć swojej najlepszej formy. Oczywiście chcieliśmy wygrać czwarty rok z rzędu, ale wydaje mi się, że spisywaliśmy się przyzwoicie. Hmm. No i na chwilę zatrzymajmy się przy słowach samego Fissette'a, bo trzeba przyznać, że tak jak w piłce nożnej trener ma prawo krytykować swoich zawodników, wymagać od nich oczywiście więcej, jak każdy zresztą trener, tak w przypadku tenisa trzeba pamiętać, że to w dużej mierze również trener odpowiada za sukces swojej podopiecznej i to trener może wylecieć tak szybko, jak szybko się znalazł w tej drużynie. Trzeba przyznać również, że Wim Fissette przyszedł do Igi Świątek w dosyć trudnym okresie, kiedy jeszcze nie wiadomo było w ogóle, czy Iga będzie mogła dalej grać, bo toczyła się ta cała sprawa związana z wokół afery dopingowej i Wim Fissette poszedł w ciemno, chciał współpracować z pierwszą, potem drugą rakietą na świecie. To mu trzeba przyznać, że odwagi mu nie zabrakło. Współprace z poprzednimi zawodniczkami bywały różne. Na ogół chyba można spotkać się z pozytywnymi komentarzami. No, oczywiście zdarzało się również sytuacje, w którym jedna z zawodniczek, już zostawię ten temat, nie chce znać, nie chce widzieć na oczy Wima Fissette'a. No ale czasami też tak się zdarza. Natomiast po kilku miesiącach niektórzy by oczekiwali trochę więcej od um, Wima Fissette'a, a przede wszystkim chyba jednak jeszcze łagodniejszych słów, albo przynajmniej nie dzielenia się z mediami całą kuchnią, która dzieje się na zapleczu, która właśnie ma miejsce w sztabie. I może krytykowanie Igi za to, że nie dowiozła tematu, za to, że nie wykonała pełnych założeń, które wymyślił sobie trener, no to już zostawiam pod waszą ocenę. Czy to było dobre posunięcie, czy złe, czy z dziennikarzami Wim Fissette nie był zbyt szczery? A z drugiej strony, z mojej perspektywy mogę powiedzieć super. Jakby panie Wimie, proszę mówić jak najwięcej, będziemy wyciągać takie smaczki. Tylko pytanie, czy tym samym nie szkodzi pan sobie, to tam pal sześć, ale bardziej się martwię o to, czy nie szkodzi pan samej Idze Świątek. To też zostawiam pod waszą ocenę. Z kolei Iga chyba z tej współpracy jest zadowolona, przynajmniej tak o niej mówiła jakiś czas temu. Podkreślała, że praca z Wimem jest bardzo odświeżająca i jak mówiła, cieszę się, że dobrze się dogadujemy też poza kortem. Początek naszej współpracy na pewno jest pozytywny, tak mówiła Iga. Relacja między zawodniczką a nowym szkoleniowcem była zresztą widoczna podczas Australian Open, gdzie po porażce z Madison Keys Fissette wspierał Igę i tutaj za to chapeau bas. Trener ma mnóstwo pomysłów na moją grę. Wykorzystujemy czas między turniejami na wdrażanie nowych elementów, tak podkreślała to Iga Świątek. No i może faktycznie czas między tymi turniejami, między Doha a Dubajem jest naprawdę niewielki. Czas na wdrażanie nowych elementów to jest czas, kiedy po prostu to się dzieje na korcie i na ten trening tak naprawdę niewiele jest miejsca. Może jeszcze na te wielkie sukcesy przyjdzie czas i zobaczymy Igę w nieco odświeżonej formie. Ostapenko nauczyła się Igi Świątek i tak jak szybko poległa w kolejnym turnieju, tak trzeba przyznać, że no jest takim Nemezis, jest jakimś takim czymś, co sprawia, że Iga podchodzi jeszcze z taką niepewnością do meczów z Ostapenko. W waszych komentarzach czytałem też, że zwracacie uwagę na mental Igi Świątek, że tutaj nie tylko Wim Fissette za to odpowiada, ale również pojawiła się ponownie Daria Abramowicz, ponieważ mamy świadomość, jak świetną zawodniczką jest Iga Świątek i tak naprawdę drobne elementy decydują o tym, że nie zawsze to idzie zgodnie z planem. Czy waszym zdaniem Wim Fissette i Daria Abramowicz powinni tutaj jeszcze dokonać pewnych zmian w swoim podejściu do współpracy z Igą Świątek? Czy w najbliższym czasie spodziewacie się jakichś e, kolejnych wydarzeń, jakichś kolejnych zmian u Igi, czy to będzie taki proces postępujący, że będziemy tak naprawdę wręcz nie zauważać pewnych zmian, ale one w końcu przyniosą odpowiedni rezultat? Jestem ciekaw waszej opinii na temat tej współpracy, bo Iga radzi sobie świetnie, oczywiście zdarzają się wpadki, natomiast e, to jest też dopiero początek roku. E, mamy raptem końcówkę lutego, więc jeszcze bardzo dużo może się wydarzyć, więc tutaj nie zależy mi na jakiejś wielkiej krytyce Wima Fissette'a, raczej na pierwszym takim podsumowaniu jego współpracy z Igą Świątek. Jak wy oceniacie tę współpracę na tym etapie? Czekam na wasze komentarze tutaj na dole. Na razie to tyle, dzięki i do zobaczenia. Trzymajcie kciuki za Igę.